I yo, siemanko, witajcie wszyscy bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Resident Evil. Jest ze mną
Lajter.
Jill i ja ścigaliśmy się daleko Alberta Weskera. Film.
Teraz opowiada nam y, ta postać taty, czyli Chris, y, o co chodziło z tą jego partnerką starą.
No. Oglądamy. A i chciałem wam powiedzieć, że tak, Dzingis był u fryzjera.
<laughs> W tamtym odcinku zapomniałeś.
Ale teraz mówię, byłem u fryzjera, tak. Byłem. Moi drodzy, wy to oglądacie w poniedziałek, a, a więc ja jestem już po, po tej imprezie, po weselu, nie? Ale teraz cicho, Wesker. Patrzcie jaki, patrzcie jaki Matrix, widzicie to?
Matrixa się bawimy.
Zobaczcie. Zobaczcie, jak, zobaczcie jaki Matrix. To tak wygląda jak ten program, nie? W Matrixie.
No. Brakuje tylko pociągu i... i torów.
Hmm. Niezły teleport ma gościu.
Ale to jest głośne strasznie.
Cicho. Fajne. Wow.
Cholera.
Ale książki nie wypadły z biblioteczki, widzieliście? Są ciężkie, wiedza jest ciężka, zobaczcie. Hmm. Co on nie robi? Chris, no weź go zabij.
No ty jesteś Chrisem.
No mówię do niego, do swojego, mówię, ty weź go zabij, no.
mówię do, Mówisz sam do siebie, to jest choroba.
Tak. Cicho. A, wyrzucimy przez okno. Nie pamiętam tej sceny.
Ja pamiętam, zaraz zaskoczy.
Zakończmy to. O, a ona z nim.
On chyba też.
Nie, ja zostałem na górze.
Ale w sensie ta... Ten, ten typo.
Ciało Jill nigdy znaleziono i uznano za zaginioną. Osoba, którą zobaczyłem w tym... Do... I on tak szybko gada, no.
Nie umiesz czytać. <laughs> Byliście sobą blisko.
Byliśmy partnerami. A ty? Czemu wstąpiłaś do B S A?
Gdy byłem dzieckiem, moi rodzice ulegli wypadkowi. Z winy pewnej firmy farmaceutycznej.
Umbrelli? Parasol.
Tak, dopiero później się dowiedziałem, że ten, że ten wypadek
Dowiedziałam! Niłem.
miał zastraszyć produkcję broni biologicznej dla Dobra, wiesz co?
Zatuszować!
Tam...
<laughs>
Afryka stanowiła poligon doświadczalny dla ich eksperymentów.
Brawo.
Broń biologiczna była przyczyną śmierci moich rodziców. I ktoś musiał za to zapłacić.
Musi.
Boże, zamknij się!
Więc przyłączyła się do B S A.
Pojedynczy człowiek.
Nawet taki superbohater jak ty.
A ja nie wcisnę escape'a. Nie jestem superbohaterem.
No weź.
Ale razem możemy to zakończyć.
Ale razem możemy to zakończyć. Więc stajmy do walki w imię naszych poległych braci. Ura!
Złap się czegoś! Patrz jaki skok. Iu.
I teraz wybuchnie już.
Gdzie my, gdzie myśl ta są?
Dlaczego to ja? Zawsze ja prowadziłem, pamiętam. O, to jestem ja z karabinem, to ja jestem.
Rozdział trzy jeden. Te mokradła są przechlapane.
Cześć Kasper! Właśnie cześć ludzie, jesteśmy już na lądzie, w ogóle jest fajnie i nie amo.
Dopłynęli my, weź to, to, o to, weź to.
Zostaw te pistolety, to są moje, no!
To nie są pistolety.
Ale ty jesteś rudy, wszystko zabierasz.
Ja wziąłem sobie ten.
Ciało agenta Basa.
Kawałek emblematu sobie wzią, wziąłem.
Nie czytaj tego.
Przyjrzyj się. W jego P D A jest niewysłana wiadomość. Dalej. Raport z wykonania planu.
Nie czytaj tego! Ludzie nie umią czytać!
Dalej. Na podstawie dotychczas zebranych dowodów można stwierdzić, że większość drużyny Delta została wybita po tym, jak poprosiła o wsparcie, a przed naszym przybyciem. Jeden z nich, z ich nadajników ciągle wysyłał sygnał, więc ruszyliśmy, żeby przyjąć ewentualnych ocalałych.
No to teraz ja ciebie wybiję.
A to jest krótkie. Już było prawie koniec. Dzięki. Gdzie poszedłeś?
Tak, już chyba to nie ma nic więcej.
A patrz, oni... Ty, Kacper, zobacz, pamiętasz, jak żeśmy robili z żółwiowych tego ten?
Nie.
W The Forest? Oni też coś robią z żółwia.
A, to nie jest żółwiowe, to jest tarcza jakaś.
Musimy jakoś wejść, chodź, obejrzyj.
Nie.
Zamknięte na amen, raczej jej nie otworzę. To już tyle?
Pewnie.
A tędy bokiem?
No tak.
A tędy, o tak? A tędy też się nie...
Płyniemy, chodź.
Hello, płyniemy.
Pyk! Pyk!
Hello, wsiądź.
Pyk! A ja prowadzę.
O.
E.
<clears throat>
Bum, bum, bum. A dobra, gdzie mamy teraz płynąć?
To znaczy zmień punkty V.
Chyba że mamy zamienić się. Chyba.
Zamień się.
Nie.
Musisz tam płynąć, widzisz gdzie?
No tak, do tego punktu.
Zamień się.
Nie. Już jesteśmy.
Ostatni raz mnie wiozłaś.
Dlaczego? Ja przecież dobrze ty zawsze jeździłem. Jak graliśmy wtedy, to tak samo ja jeździłem.
O patrz, tu mamy, możemy włożyć ten.
Czekaj, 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 trzeba się rozejrzeć. Tabliczka z mapą.
Włożyłem sobie coś. Patrz.
A, bo tutaj trzeba te pu- Aha, teraz trzeba iść do tych X-ów i znaleźć te T.
Teraz ja! Ja chcę teraz.
No to ty będziesz przy drugim punkcie. E.
Jak się mapę robi?
M.
Chris, come on, do którego płyniemy?
Nie, wybierz sobie.
Staraj się nie walnąć słupy, nie? O, czekaj, czekaj, stój, podejdź do tego, tego, do przodu, do przodu ciągle.
Będę.
Teraz w lewo, w lewo, w lewo, w lewo, w lewo. Do tego drzewa przed nami. Tam jest chrabąszcz. Jedź. Okej. Okej. <laughs> Dobra. Okej. O, V R hair. Bo od lewej strony było trzeba zaparkować, ziomek.
Tyłem chcę, jak normalny.
<laughs> Ale dlaczego to zaparkować od przodu?
Nie da się.
Widzisz?
Mhm. Głupota.
Ale powolutku, dzięki.
Głupota, głupota, to jest jakaś wiocha.
Powoli.
Co to jest?
To można odwalić.
O! Ktoś tu ma głowę.
Dzięki.
Dobra, chodź.
Okej, amunicję mam pełen magazynek w końcu. O, to jest jakiś dokument tutaj. Po postrzeleniu wroga masz okazję skrócić dystans i przejść do walki w, w zwarciu. Uderzenia i kopnięcia nie tylko pozwalają ci oszczędzić amunicję, ale też zadają poważne obrażenia. Od tego, w którą partię ciała powalisz wroga, zależy od rodzaju ataku, jaki możesz wyprowadzić. O, to ja przeczytasz to, to jest ważne.
Dobra, dobra, czytaj, czytaj.
Możesz rozpocząć sierpowym, w przypadku krzywy kopnięciem z obrotu, a potem wyprowadzić kolejne ciosy. Aha, czyli możemy takie kombosy robić, dobra.
Jesteś? Stój, nie ruszaj się.
Nie ruszam się. Już myślałem, że jakąś amunicję do, do pistoletu znalazłeś.
Nie, do karabinu dałem ci.
A chciałbyś, nie? Ale no, ale umówiliśmy się o złote.
Wszystko mi kradniesz. Ale mam jajko!
No, nice, smacznego. Umówiliśmy się, że ja biorę pistolet ammo, bo ja mam największy D P S. I naj, najlepiej to wykorzystam.
Hmm.
Nie, nie obrażając oczywiście Dzingisa, bo to nie było ładna prowokacja.
Jesteś go, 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 gotowa jesteś?
No to nie będzie chyba.
Patrz, tu coś, coś wisi.
Więc tatusiu, na chwilę obecną nie marnuj tego swojej, tej twojej strzelby. Przyda się później.
Dobrze.
Tu musimy się chyba podsadzić, wiesz? Tak, musimy
Zaraz, za moment, czekaj, bo muszę tutaj rozwalić jeszcze jedną rzecz. Kasiora była.
Dobra, podsadź mi na razie na to, co nie jest potrzebne, żeby nie marno, żeby nie zaczynać misji. No i wezmę to, co tutaj jest w środku, to jest yy, jakaś, jakaś sekretny bożek, okej?
No, kawałek tego pewnie. No i dobra, a teraz na drugi musisz skoczyć.
<clears throat> Mamy skar, a teraz na główne, tak.
Chodź.
A tu jest...
Jakoś jest, masz słabą tężyznę fizyczną w tej grze. <clears throat> O jest, dobra.
Bo w grze, bo w realu mam lepszą, nie?
Patrz, ilu ich leci. No i teraz co my tu...
Alaba, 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 alaba.
No będzie fajnie. To, oni tu mają te, te, te włóczniowe tutaj są gnoje.
Dobra, okej, nie, nie wiem czemu zeszłem, naprawdę nie mam pojęcia.
No i to... Nie wiem. Proszę.
Dobra, ja nie marnuję, od razu mówię. Nie kazałeś mi marnować.
O cholera, Dzingis! Pomagaj mi czasami.
No to mówiłeś, nie strzelaj na razie.
No ale no, wiesz, jak ktoś jest tak blisko, nie? To nikt ci nie pobije za to.
Okej, wywalę mu w łeb.
Okej, pistolet. Chodźcie, uleczymy. A nie, dobra, nie, już nie.
Nie, ja mam sporo, nie, nie potrzeba nawet.
Ja mam.
Czekaj, bo tam idzie jeszcze jeden. Dobra, nice.
Ale dziuk. Uważaj, uważaj!
On taki jakiś durny z tym ryjem na głowie ma.
Cholera, jasna, taki parkour. Właśnie, ja mam trójkę.
A, zniszczyłem mu łeb.
<laughs>
O, widzisz? To ta pałka dobra?
Tak. Zapomniałem.
Dobra, idziemy. Chodź. O, uwaga, tarczowi.
No cholera. Strzelaj ze, ze strzelby raczej. Dobra, już nie musisz strzelać, bo nie mają tarczy.
Amunicja do pistoletu.
Dobra. Dobra, nie strzelaj już, nie strzelaj, póki nie mają tarczy.
Mhm. <clears throat> Słabo mam zamo do strzelby, od razu ci mówię.
To po prostu nie strzelaj na razie, póki nie...
Mhm.
Mam amunicję, nie? A mi już się tak samo kończy powolutku, ale spoko, dam radę i dobić.
Dobra, dobra.
Mówię, mam sporo obrażenia.
Łeb mu ten wal, ten, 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 żeby mu się to rozpadło na ryju. To mu w ręce trafiasz. To samo do strzelby. Ale żeś mu tu...
<laughs> A, to jest takie zawaliste, nie? E. Dobra.
Czekaj, bo mam ammo do, do tego.
Do, do pistoletu.
No. Masz.
Dobra,
Dobra, lecimy dalej stąd.
Sprayu tego nie ma co używać, liczę, jak, jakbyś chciał, to byś mógł mi dać złote jajko, żeby nie musiał używać chwilę.
Nie, nie, na razie...
<clears throat> Żeby mieć w miarę porówno H P, żeby nie musiał potem marudzić, że nie strzelał ze snajpy.
No, a dlaczego mam ci dać złote jajko? No. Jak zwykle, daj złote jajko. Masz.
Wypiję chętnie.
Chodź.
Chwilę, ile mi chwilnie?
Spadamy stąd.
O cholera, to chwilę całe. Dobra, wa wa warto wiedzieć na później. No już. No już siadam, spokojnie. Tatusiu.
Dobra, mapka. Mm, mapka jest, to teraz płyniemy do którego?
Teraz ten pod nami, pod nami. Czyli po prostu do przodu i na lewo troszeczkę.
Ten taki...
O cholera.
O kurde, to już rzucają w nas tym.
No dobra, olać ich.
Zapomniałem o tym.
Ja będę na nich strzelał. Teraz na lewo.
Na lewo, ale tu którędy tam wpłynę? A tutaj, dobra.
I tutaj, i tutaj.
Dobra, nice.
Strzelają tam ci dalej.
Jesteśmy. A to tam ci nie strzelają, durnie.
A to będą chyba aligatory jakieś, nie? Tak mi się przynajmniej...
Uuu, tak, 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 tak. Tu będzie fajnie.
Poczekaj chwilę, może tutaj coś będzie obok.
Tu będzie fajnie. A tam się dostać.
Chyba. Jak mamy tam po prostu przejść, płynąć jakoś? Cholera! Cholera, cholera, cholera. Naprawdę?
Da, czy z niego wypadło coś, czy nie?
Nie no, bez przesady, nie strzelajmy do zwierząt.
Ale nie strzelam. Chodź, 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 biegnij, biegnij za mną! Można go obiec, obiec normalnie, wiesz?
Wiem, właśnie widzę, tylko szybko po tej drabinie.
No już jestem.
Okej. Nie były to najbystrzejsze.
Tu też będzie, tu będzie w środku. W środku będzie akcja, jak to podniesiemy.
No.
Uważaj, jest...
Tak, tak.
O, już są. Widzisz, już ich słychać. Powiedz, kiedy mam użyć strzelby, bo ja już jestem gotowy.
Tego małe, tego z susiem na głowie.
Dobra.
Tylko trzeba mu to rozwalić w miarę. Dobra, ja go dobiję. Dobra, teraz go dobiję po prostu. I masz tam amunicję do strzelby po prawo twojej.
Widzę, widzę, widzę. Dobra.
Dobra, i teraz tak, białe jajko i mam y, zioło czerwone i mogę teraz połączyć je.
Połącz.
Dobra. I dam ci jajko, chodź sobie zjesz.
Dobra, wychodzimy. Mhm.
Zjedz sobie jajco. Powinien się uleczyć.
<laughs> Zjedz sobie jajco.
No tak.
Dobra. Idziemy.
Idziemy. Prawda. Chwila, czekaj, to może coś biegać z tyłu. A nie. Było po przejście.
Hmm, chyba tam już nic nie ma. Uwaga! Będą, będą, będą w środku, do środka chodź.
Dobra, ja mam paralizator.
Właśnie.
Boże, jaki ten paralizator jest mocny.
No dobre to jest. Amunicja do karabinu.
No to, dobra, to dla ciebie, no.
To moja.
Chwila, chwilę. Ty, ty.
Ty się na wszystko rzucasz tak normalnie.
No wybacz, no to jest taki instynkt.
No wybacz, no masz, masz pistolet. Dobra, bierz to.
Takie otwierania wszystkiego. Ja będę z tego paralizatora ciągle bił, powiem ci.
Bierz to i spadamy. Dobra, teraz na szybko musimy przebiec tylko przez tą wodę.
Chwila, bo to coś może być dookoła.
Nie ma.
Nie ma niestety nic.
To ja pamiętam. Yy, musimy na szybko przez tą wodę przebiec, pamiętaj.
Powiem ci, że to moje najlepsze wygranie trzy tysiące, jakie mogłem.
Gotowy jesteś?
E, tak, tak, już wchodzę.
Dobra, to zapierdzielamy po tej wodzie. Pamiętaj, że po, można, można, je omi- można je omijać, wiesz?
Mogę walnąć aligatora? Wiem o tym, ale... Ty, to jest, to jest coś, czego nie wolno ominąć chyba mam. Hm.
Jest kolejny, uważaj. Ja już go ominąłem.
Zakosiłem coś.
Dobra, już wyszedłem, chodź.
Ja musiałem wziąć kryształ, wiesz jak to jest.
Dobra.
Ja chcę polecieć teraz. Dobra, nieważne.
No masz, siadaj, prowadź.
Okej.
<clears throat> No i czwarty. Czwarte miejsce w tej zatoczce.
I ostatni. Tak, tak.
Uważaj, bo te gnoje tu rzucają, nie?
Dobra, to ja po prostu przyjadę szybko.
O, tu był jeden już, o. Do tej zatoki musimy teraz płynąć. Też będą nas chyba napierdzielali, z tego ja dobrze pamiętam. Tu jest ta, w tą bramę, po prawej.
Śmieszne sterowanie myszką, wiesz?
No śmiesznie, ale można się przyzwyczaić. Na pewno jest mi o wiele łatwiej niż e, grając e, The Last of Us na napadzie i celowanie tam.
G T A. Aha. Ja wiem, ja się już dawno przyzwyczaiłem, wiesz?
Ja niekoniecznie.
A to, to też jest, zależy, bo ja na przykład, nie wiem, jak przejdziesz grę na raz, tak jak ja, to pewnie się da przyzwyczaić, nie?
A, no wiesz, no ty już grałeś nią dwa dni, to przeszedłeś od razu. A ja przykro, tak nie było. Gdzie to jest ten parking niestrzeżony?
Nie mam pojęcia. Chyba dobrze płynę, chyba.
Tutaj chyba był. O, tu jest, tu jest parking.
Aha.
Parkuj. Parking niestrzeżony mamy.
<clears throat> Czyli chyba dobrze pojechałem.
Dobra, idziemy po kolejną rzecz.
Dobra, nie marnujmy amunicji, serio. Ja mam tą pałkę, ona jest mocna.
No dobra, no to nie marnujmy.
W ostateczności nie marnujmy.
Właśnie przez okno.
Okej, dla ciebie amunicja.
Kurde, patrz, jaka fajna rybka, zobacz. Sumik jakiś. Wziąłem. Idziemy dalej.
O, to jest też jakieś, jakaś to jest pułap, znaczy pułapka, no. Tu jest trochę złota i jakiś skarb, jakiś posążek kolejny.
Kart będzie, no.
Okej, tu jest kolejne zioło. Chcesz zioło wziąć?
Mogę.
To weź sobie. I połączysz, jak będziesz miał czerwone. Nie, nie warto, okej.
Aha, dobra, już, już przylazło, no.
Okej, dobra, ja mam paralizator, jak mówię.
No ale ich jest dwóch.
Oho, cholera, idź sobie.
Masz.
Okay. Noż, dobra. Teraz musisz strzelać. Tyły. Ja go zabiję, ja go zabiję z tyłu.
Ło, plecy. Amunicja do pistoletu za mną.
Uwaga, tyły. Tyły, tyły, skaczę.
Jeszcze tam jeden chce wejść. Ale coś mu nie wychodzi, ale wy... nie, nie wychodzi. No dobra, zawiesił się.
Dobra, to niech wyjdzie.
Uważaj za plecy! Ci połażę, ja ci połażę.
Ej, na trzy hity go wziąłeś. No dlatego, że nie są... O cholera, on skoczył w ogóle i mnie przebił.
Jak to? Bo ja tego załatwiłem tym. Przejdę. Ło, nadział mnie!
Uwaga, tyły.
Już im, już im nóżki podcinam. O, nóż mnie zaswędział jeszcze dodatkowo. To, to jest złe. To jest złe.
Yy, amunicję pistoletu. Do strzelby z tyłu.
Tu była leżała. Gdzie?
Do strzelby z tyłu. Z tyłu ciebie. Uwaga, bo rzuca.
Dobra, odszedłem. A tutaj, dobra, widzę. Wziąłem. Nice. Ładuję strzelbę przy okazji.
Ten jeszcze żyje? Już nie.
Naboje do strzelby.
Ale tam jest jeszcze jeden, który chce tu wejść, zobacz.
Naboje do strzelby. To go zaraz zastrzelę z pistoletu.
Już idę, już idę. Gdzie są tu? Dobra, już jest dobrze, mam dziewiętnaście.
No teraz skoczy. O cholera, no.
Ja nie umiem, jakiś pochrzaniony. Dobra, chodź do budynku.
No to trzeba go zabić, no.
No to później go zabijemy.
No bo ta muzyka przestała grać, nie?
Kolejna amunicja do strzelby.
Okej, zabiję go. I widzisz, chyba dobrze oszczędzaliśmy amunicji, bo bardzo dużo oszczędziliśmy moim zdaniem amunicji.
Dobra. No dużo, no.
Chodź, uleczę nas tym, nasz, tym moim skombinowanym.
Gdzie jesteś? Tu w domu?
Tutaj w tym budynku.
Dobra, jestem. O, a co mnie tak nos swędzi? Muszę chyba w Totka dzisiaj zagrać.
No i trzy. Trzy, czego?
No bo mnie nos swędzi.
Czekaj, może za, dom, za domkiem jest, może nie ma nic. No i szlak mnie jasny trafi z tym Rocket Dockiem, czaisz to? Tak nieraz mam po prostu...
Czemu? Przenieś go na drugi monitor.
Właśnie nie za bardzo... U mnie nie działa to, nie pamiętasz?
Otwórz. Bierz to.
U mnie to nie działa.
Dobra, spadamy.
Nie pamiętasz to? U mnie to nie działa.
Może działa, tam masz do wyświetlenia, później ci sprawdzę.
Ale już próbowałeś teraz.
Ale teraz już mam większe informacje na tego temat, więc pewnie sobie poradzę. No biegnij pierwsza, żeby...
Tylko czekaj chwilę, może coś w opcjach, bo to sprawdzałem, bo to jest takie coś jak inteligentny full screen, wiesz?
<clears throat>
Takie coś właśnie było w tym na przykład, w The, Rise, The Rising of Tomb Raider, tak? Coś w tym stylu.
Inteligentny full, full, full screen.
No coś w tym stylu tam było, że nie, właśnie nie pod...
Pierwsze słyszę, o czym ty do mnie mówisz.
No właśnie takie coś było, uwierz mi.
No dobra, dajesz? Chodź.
Chwilę, to może zrobię tak. Dobra, nieważne, walić, po prostu nie będę tak daleko zachodził myszką.
Hmm.
Okej, i jedziemy teraz oddać, nie? Bo jedziemy, no.
Tak, musimy to założyć.
Płyniemy.
To miejsce. Płyniemy. Nie wiem, czy zanim tu teraz będziemy płynęli, czy to już nie będzie ta scena walki z tym stworem.
No, gdzie na pewno... Nie, wątpię, wiesz?
Mi się tak podejrzewam.
No, wątpię, wiesz?
Wątpisz, że będzie scena jakiejkolwiek walki, tak?
Tak.
Dobra. Gdzie oni są?
Co mamy robić w ogóle, żeby...
Musimy ich zabić. Jakbyś mi mógł tylko nie pływać tak za szybko, bo ja muszę ich namierzać, bo jestem na snajpie. No kurde, Kacper.
To strzelaj do nich, no kurde.
No ale jak ty...
Tato, oni też do nas strzelają, ile można mierzyć?
Można się przestawić w dobrym miejscu, no.
Właśnie nie da, bo oni też do nas strzelają.
Stój, zatrzymaj się teraz.
Przeładuję. Jeszcze gdzieś, jeszcze wezmę.
Roślinka obok nas. Podnieś.
Roślinka wezmę, dobra. Wypłyń troszeczkę przy tych krzakach, ja się rozejrzę, czy gdzieś jeszcze kogoś nie zobaczę.
Przed nami jest dwóch.
Gdzie?
Przed nami jest dwóch na tym moście.
Na którym moście znowu?
Niżej. Niżej, okej, o, widzisz?
A, widzę, widzę, widzę.
Jeden, on nie ma tutaj zasięgu, no ale to...
A, kurde, no obok łepetyny, no.
No nie za bardzo.
No nie wiem, że nie dostał znowu.
No nie dostał. Bo nie, nie, ta, ta się strzelać ze snajpy, hehe. <laughs> Dobra, teraz dostał. A zresztą widziałem ten, yy, skarb jakiś po drodze.
Kurde, wiesz, jak tu na wodzie ciężko trafić?
Okej, bardzo ładnie. I teraz został ostatni tej wieży.
No to...
A nie, już koniec.
A nie, już się otworzyło. Ja dwóch zabiłem już tam wcześniej.
Dobra.
Na tej wieży też go trafiłem, dziada.
Tu jest, teraz będzie... Tu jest amunicja z karabinu. <laughs>
Dobra, mam, wziąłem.
Ej, to jest, może być dużo rzeczy fajnych. Poszukajmy.
Nieźle się nabiła ta amunicja. Na, mamy teraz nadzieję. Uważaj, tu coś jest. Mina jakaś. No nie bierz tego. Płyń stąd, bo wybuchnie.
Tu jest amunicja do karabinu.
No, mówiłem, że wybuchnie. Wziąłem, uwaga. Coś tu jest jeszcze.
I to jednak jest nad nami tam w tej wieży.
Aha, tu.
Dobra, walić go.
No dobra, to płynie z niego.
Pod nami jest. A, a mogę ich rozjechać?
Możesz.
Okej, <laughs> okay, może jednak nie, wątpię nie. Może jednak, podziękujemy rozjeżdżanie panów.
Dobra, jesteśmy.
Ale motyka jest.
No to parkuj.
Zaparkowałem przepięknie. Tum, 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 tum.
No to idź wkładaj to.
To ile mam odcinka?
Eee, dwadzieścia trzy minuty, można kończyć.
A tutaj, czy tak pod końcem? To chodźmy, to skończmy pod końcem moim zdaniem. Bo tam pewnie będzie jakiś boss, który nam dużo zajmie.
Tu?
No dobra, to, to jest skończymy.
Tutaj?
Tak, tutaj, już nie wchodźmy tam. Nie wchodź tam.
Nie wchodzić tam? Na pewno?
No, ja nie wejdę bez nie, bo to jest pewnie jakiś końcowy boss w tym stylu.
No tak.
No to... Sorry, że...
No to co?
No ja tak lubię, znaczy no nie ma takich co długich odcinków, no sorry ludzie, ale no... Samemu się nie ogląda takich długich odcinków fajnie i wiem, że niektórym, że większości osobom tak samo się nie ogląda fajnie. To dzięki serdeczne za oglądanie.
Tak, zapraszamy do lajkowania, subskrybowania, pisania komentarzy.
Subskrybowania.
Jak wam się film spodobał, zostawcie łapkę w górę.
Pamiętajcie, że gry łączą nas pokolenia.
Dokładnie. I zapraszamy na kolejny odcinek z gry Resident Evil pięć.
Evil five.
Na razie, cześć, pa!
Nara!
Yo!